Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen again.
Hej, hej, z tej strony Emi, a przed nami kolejny odcinek z serii Speed Coloringi. I tym razem będzie to coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłam, mianowicie kwerkle. Ogólnie słyszałam o nich już dość dawno, jednak jakoś nigdy nie uważałam, żeby to było coś takiego bardzo dla mnie. Dlatego też gdzieś tam chyba jakiś darmowy jeden obrazek był do pobrania w internecie, tak mi się wydaje. Dlatego ściągnęłam go sobie już jakiś czas temu i teraz postanowiłam się zabrać za to. Więc tak jak patrzę, to wydaje mi się, że to będzie jakaś twarz, jakiś człowiek. Ogólnie dla tych, co nie wiedzą, polega to na tym, że obrazek składa się z takich kółek różnej wielkości i każde kółko, a może nawet nie kółko, bo jakby te kółka przecinają się ze sobą, więc te części z tych kółek mają daną cyferkę od 1 do 5 i co ciekawe, nie jest to takie typowe kolorowanie po numerach, ponieważ wybiera się, jakie się chce 5 kolorów. Czasem na tych obrazkach nie da się odkryć, co to będzie przedstawiało, więc tym bardziej później jest takie, wiecie, taki element zaskoczenia. Można sobie tam, gdzieś tam czytałam, że najlepiej patrzy się z daleka, że z bliska nawet jak się już zrobi całe, to czasem nie bardzo widać, co to przedstawia. Natomiast ja tutaj raczej widzę, więc nie będzie raczej zaskoczenia, ale myślę, że wybiorę i tak kolory jakieś takie po prostu niezwiązane z tym obrazkiem, żeby było ciekawiej. Zasada jest taka, że te 5 dowolnych kolorów muszą być właśnie w ten sposób, czyli 1 musi być najciemniejszą barwą, a 5 najjaśniejszą, a poza tym absolutnie dowolne, jakie sobie tam chcemy. No i ogólnie to też jest tak zrobione, chociaż to pewnie słabo widać na nagraniu. Każda cyfra jest zaznaczona coraz jaśniejszą barwą. Piątka jest prawie niewidoczna, taka bardzo blady, szary. Natomiast jedynka to jest taki mocny, ciemny kolor, żeby łatwiej było wiadomo, w jakiej kolejności należy to kolorować, jaką barwą i tak dalej. Ja ogólnie przyznam się, że szukałam sobie w internecie, jak to się robi, bo pamiętałam, że ma być albo od ciemniejszego do najjaśniejszego, albo na odwrót. Tyle pamiętałam, ale nie pamiętam właśnie, w jakiej kolejności. Natomiast okazało się, że właśnie od najciemniejszego. I ogólnie tak już sobie wykombinowałam, że to będzie czarny. Tak jakoś uważam, że fajnie pasuje. Ogólnie chciałam, żeby to było kilka takich barw podobnych do siebie, dlatego zdecydowałam się na niebieski, bo lubię ten kolor, a jednak mam dość sporo odcieni niebieskiego, więc to się będzie jakoś w miarę trzymało. Dlatego myślę, że będzie fioletowy, niebieski oraz błękitny. No i ostatni kolor, chciałabym czerwony, ale jednak czerwony jest chyba mocniejszy od błękitu, jakby tak spojrzeć na to. A żółty, nie lubię żółtego, bo muszę się zawsze męczyć, bo wydaje mi się, że jest za jasny, więc myślę, że po prostu będzie to pomarańczowy. Powiedzmy, że będzie jakoś tam pasowało do skóry, jeśli to faktycznie jest człowiek, ale wydaje mi się, że mam rację. No i cóż, pora się zabrać za to. Dość dobrze widać te cyferki, chociaż te piątki już może trochę słabiej, natomiast lepiej niż te poprzednie, które tam drukowałam z internetu, więc myślę, że będzie fajnie i że ogarnę, jak się to wszystko robi, bo niektóre kawalątki są naprawdę malutkie i te cyferki są malutkie i tak dalej. Plus też zauważyłam, że jest wiele kółek, które nie mają żadnej cyfry, czyli mają chyba zostać białe, a są stworzone, żeby było, ja wiem, tak bardziej artystycznie, albo może dla zmyłki, bo potem te kółka zostaną białe, ale będą takie, wiecie, obramowania, więc myślę, że to może wyglądać dość ciekawie. Dlatego zapraszam Was do oglądania rezultatów moich starań.
No i jestem ponownie. Moje kwerkle są już niemal gotowe. I cóż mogę powiedzieć? Bardzo często ludzie kolorują kwerkle flamastrami, tak jak w przypadku innego kolorowania po numerach. No i tak jak wspominałam ostatnio, moje flamastry raczej by tego nie przeżyły. A może by przeżyły, ale jakoś nie wiem. Chyba bym się za bardzo stresowała, że mi się długopis, ten flamaster wykończy w połowie i co ja zrobię. Dlatego zdecydowałam się na kredki. Są to ogólnie moje ukochane Mondeluzy Koh-i-Noor, ponieważ ich kolory są mocniejsze od Sadi Style, dlatego pomyślałam, że to będzie tak powiedzmy trochę bardziej jak flamastry. Tak więc trochę są smugi, szczególnie przy tych ciemniejszych barwach. Przy czarnym są dość mocne smugi, ale nie mam zamiaru robić tego farbami, znaczy farbami w sensie na mokro, bo myślę, że przy kwerklach to jest głupi pomysł i że to wszystko by się jakoś tak rozwaliło.
Bawiłam się bardzo fajnie. Ogólnie teraz jak tak patrzę, to ten niebieski, błękitny trochę tonacja zbyt przybliżona do siebie. Powinnam była wziąć trochę jaśniejszy niebieski. Ten błękitny, tak myślę. Ale całkiem fajnie to wygląda. Tak jak mówiłam, trzeba się trochę oddalić od ekranu czy tam od kartki, bo wtedy faktycznie wygląda to ładniej. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest mężczyzna, czy kobieta. Na początku byłam przekonana, że kobieta. Chyba jednak facet, nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Taki efekt inny niż wszystko. Kwerkle naprawdę są bardzo oryginalne. Jest kilka książek, z tego co wiem, kolorowanek i one są tam tematyczne, jakieś zwierzęta, jakieś postaci i tak dalej. No i fajnie podoba mi się cieniowanie oczu i ust. W sumie zarys szczęki, fajnie to wygląda. Zastanawiałam się, co zrobić z tymi białymi, czy to zostawić białe, chyba tak. Ale w niektórych miejscach są takie malutkie kwadraciczki, trójkąty, które też wyglądają, jakby tam nie było żadnej cyfry. I nie wiedziałam, czy to ma być taki cień, jakieś odbicie światła, cokolwiek. Czy to zostawić, czy nie. Niektóre zamazałam, resztę zostawiłam. Już sama nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że zostawiłam, czy dobrze, że zamazałam, nic już nie wiem. Ale uważam, że efekt jest całkiem fajny i naprawdę z daleka to wygląda super, taki obraz, taki artystyczny, taki, wiecie, mało, mało realistyczny. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś wrócę do Kwerkli, ale na pewno to jest coś innego, coś fajnego. W sumie szacun według mnie, że ktoś wpadł na taki pomysł robienia takich kółeczek i z tego obrazka, bo myślę, że to nie jest wcale takie proste, żeby stworzyć coś takiego. I fajnie się bawiłam. To wybieranie samemu kolorów, to odcienie od ciemniejszego do jaśniejszego, fajne to. No i myślę, że to już będzie na tyle w tym odcinku. Niedługo widzimy się w kolejnym z tej serii. Już jest nawet zaplanowane, co to będzie. Tym razem powracam na chwilę, tylko na chwilę, do zwykłych kolorowanek, ponieważ jest pewna okazja, dwie okazje w sumie, więc zobaczycie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pa!